Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to jest 11. odcinek z serii Scribblenauts Unlimited. Zapraszam. No niestety nie wiem, jak tam wejść. Help me become a better basketball player. Okej, jest kosz. Wydaje mi się, jakbyś miał przynajmniej piłkę, to już byś był <laughs> troszkę lepszy, tak mi się coś wydaje. No właśnie. Bo bez piłki to kurde nie znam koszykarza, który bez piłki jeszcze by był dobrym koszykarzem. Zobaczmy, co tutaj mamy. I need to teach this dog a trick. No to co to by ci dać? Co te psy tam robią w tych konkursach? Biegają gdzieś kurde po jakichś mostach. Przynoszą patyki, piłki. Damy może w taki, tak, to jest... Jakoś damy mu piłkę baseball. Baseball ball? Czego mi tego nie... Base. Może po prostu baseball. Nie? A to kurde, to nie psu mamy dać, tylko temu gościowi. Yeah! Okej, teraz piesek będzie nam tu aportował. Wydaje mi się, że chyba tak. Jest już 10 na 10. Możemy sobie rozpoczynać nasze gwiazdki. Zacznę sobie od tej, pozbędę się tu krowy. Dobra. Help the boyfriend on his big date. Dobra. Będziemy pomagać chłopaczkowi tutaj w jego randce. My jesteśmy przebrani za Amora. How sweet. The boyfriend is going on a special date with his girlfriend. Help him make things run smoothly. Begin by helping him look presentable. Okej. Oczywiście use? <laughs> Oczywiście co to za rendezvous bez garnituru? Turu? Garnitura? Przebieraj się, ziombel. Aha, okej, dałem mu garnitura i tak żeś go nie nałożył.
Ziom, gdzie twój garniak? Damy mu... Jak będzie karota? Karoca? Damy mu ciężarówkę? Yeah! Moglibyśmy mu dać jakiegoś Porszaka, ale nie chcemy, żeby laska leciała na kasę, wiadomo. She will love this vehicle. However, he cannot show up empty-handed. Give him something to help start the date off right. Tutaj pokazuje się ewidentnie, że koleś chce kwiaty, ale to było za proste. Co prawda podjechaliśmy furgonem jakimś, ale może damy jej po prostu, co by tutaj dać. Damy jej słonecznik.
Aha.
Będzie kwiatek, ale troszeczkę inny. O. Nie dość, że... O, skroiłem mu furę. A nie, nie, jednak nie. The day seems to be going smoothly. Now help set the mood. Ma być bardziej romantycznie. No tutaj kojarzą mi się tylko jakieś świeczki. I tak widzę, że jecie jakiś shit. Pasta, jakiś makaron. Przydałoby się stworzyć tutaj, kurczę... Może violin to są skrzypce? I teraz przydałby się jeszcze musician ze skrzypkami, o. La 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 la. To jest to. Gdzie leci ta? Leci ta. O, będzie się jej oświadczał. Fajny ma pierścień. W sumie jaki miałby być ten pierścień, skoro ma tylko taką rękę jak <laughs> atomówki. Czyli nie ma palców. She said yes to his proposal. Who do they need at the wedding? No co who? Who? Kogo oni potrzebują na ślubie? Wiadomo, że kurczę Batmana pewnie. Chociaż nie wiem, czy można... Może być barmanu. Nie, może nie. Nie? Nawet nie wiedziałem, że...
Fastman. Footman. Proszę. Kogo innego możecie chcieć? Who belongs at our wedding? Poczekamy na podpowiedź. Zaraz się pojawi. We need someone to marry us. Księdzora? Ejku. Właśnie dlatego nie za bardzo przepadam za tymi gwiazdkami, ponieważ trzeba robić to po prostu, co każą. Nie można się tutaj wygłupiać, bo nie wszystko będzie pasować. Wiecie, o co chodzi, nie? Chcecie tutaj wymyślić coś super mega kreatywnego, a tu lipa, bo trzeba jakiegoś księdza zrobić, żeby im tutaj ślubu udzielił. Nie tak jak ta małpa. Help improve the neighborhood. Ok. Lecimy sobie z gwiazdką numer 2.
Ew.
Będziemy tutaj budować. It's time to improve this neighborhood. Start by bringing down this old building. Nie wiem jak wy, ale mi z burzeniem kojarzy się tylko... A to co to jest? Telephone pole? Mi się z burzeniem kojarzy tylko teledysk Miley Cyrus najnowszy, czyli Wrecking Ball. Ciekawe, czy jest coś takiego. O, jest. Tylko przydałby się jeszcze jakiś dźwig. A nie, widzicie, kula sama sobie poradziła świetnie, bez Miley siedzącej na niej.
Aha.
Da się to, kurczę... Rajdable? Przypominam wam kogoś? Nie, jeszcze sorry. Zapomniałem o czymś. Nie mamy jeszcze tutaj łańcucha, byśmy się trochę pokiwali. Dobra, nie. Dobra. Okej. Co ona chciała, bo już zapomniałem. What would the papa enjoy?
Nie wiem. Tak się skupiłem na tym. <laughs> Widzieliście kiedyś taki środek transportu? Ja też nie. They would like a place to see movies. Okej, mamy wybudować kino. Ja tu sobie zaparkuję moją kulę. No dobra, to będziemy robić im kino. No właśnie. To jest właśnie... Aha! Yeah. Mamy młodzież. Dobry był tamten gościu. This is opening day. Spread the word that the new building is ready to use. To nie wystarczy to, że się turlam na tej kuli? Chyba nie. Przydałby się jeszcze jakiś kurczę megafon, czy coś takiego. O, tu sobie gościu pompki w ogóle robi. Dobra, ja zejdę z tej kuli, bo już we łbie mi się kręci. Damy jej megafon. Megafon i niech sobie sama ogłasza to. <laughs> Yeah. Mamy dwie gwiazdeczki, 10 tutaj tych koniuszków. I wygląda na to, że level został ukończony. Tak, 2 na 10. Możemy spokojnie lecieć dalej. A dalej mamy co? Inkwell High. Wygląda na to, że to jest chyba tutaj. Także wbijamy. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napisać jakiegoś fajnego komentarza oraz zasubskrybować mój kanał po więcej materiałów. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.